Poznałem już świata rozkosze, zwiedziłem urocze zakątki, widziałem w nich piękno zaklęte, ceniłem jednak te nasze z Polski. Krajobraz mi umknął z pamięci, poznałem już Bałtyk i Tatry. Tu kocham dziś każdą pięć ziemi, mazowieckie pola i lasy. A kiedy stąd już odjadę, nadejdzie pożegnania pora. Ziemi mazowieckiej piękno w pamięci mojej zachowam. Poznałem już świata rozkosze, zwiedziłem urocze zakątki, widziałem w nich piękno zaklęte, ceniłem jednak te nasze z Polski. A kiedy stąd już odjadę, nadejdzie pożegnania pora. Ziemi mazowieckiej piękno w pamięci mojej zachowam. Poznałem już świata rozkosze, zwiedziłem urocze zakątki, widziałem w nich piękno zaklęte, ceniłem jednak te nasze z Polski. Widziałem w nich piękno zaklęte, ceniłem jednak te nasze z Polski. A ta melodia, proszę Państwa, będzie dla harcerzy i też dla tych, którzy byli harcerzami i będą harcerzami. A słowa do tej piosenki napisał tu obecny poeta pan Eugeniusz Orłow, który jest również szefem Nowej Telewizji, który nas dzisiaj tutaj właśnie filmuje. Także piosenka Być harcerzem dla wszystkich harcerzy i dla tych, którzy byli i będą harcerzami.